Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy w ten wtorek na chwałę Bożą. Niech wszystko będzie dzisiaj zgodne z wolą Bożą. Ewangelia dzisiaj jest przypowieścią o ziarnku gorczycy i o zaczynie. Z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. Tak jest z obecnością Boga w naszym sercu. Mały zaczyn, coś drobnego i Bóg pracuje w naszym sercu, że nie wiemy jak, ale ten zaczyn zakwasza wszystko. To jest Bóg pracujący w nas. Przez Ducha Świętego, przez swoją obecność. Ten zaczyn w nasze serce, to wołanie o Ducha Świętego bardzo często jest przez Maryję. Pewna kobieta wkłada w nas. To ona gromadzi nas, żebyśmy prosili o moc Bożą, o Ducha Świętego. Ale Bóg pracuje w naszym sercu, w naszych myślach, w naszych uczuciach, aby nieustannie nas naprowadzać na światło, na siebie samego, bo Bóg jest wszystkim w nas. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy zatrzymali przez ten dzień, zatrzymali się na pracy Boga w naszym sercu, niewidocznej pracy. Czy my to czujemy, czy tego nie czujemy? Bóg pracuje w naszym sercu, dla nas, dla naszego zbawienia. Ten zaczyn się rozrasta, że zakwasza całe ciasto. Nasze myśli w momencie, kiedy przyjmiemy trochę łaski Bożej, to nasze myśli całe się wypełniają obecnością Bożą. Jak pozwolimy Duchowi działać, On sam, my nie wiemy jak, nagle zaczynamy coś rozumieć, nagle się już pogodziliśmy, nagle to się rozpłynęło, to się skończyło, mamy pokój w sercu, bo pozwoliliśmy Bogu na ten zaczyn. Zaprosiliśmy Maryję z zaczynem do naszego serca i w sposób niewidoczny Bóg w nas pracuje, przywracając porządek. Chcę Wam pobłogosławić, aby dzisiaj ta praca Boża owocowała, żebyśmy od tego, co ludzkie, przechodzili do tego, co Boże, od bałaganu do porządku, od niepokoju do pokoju, od smutku do radości, żeby to się dzisiaj w nas zadziało, żebyśmy tak pozwolili Bogu w nas działać. Niech Was błogosławi Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Miejcie cudowny dzień, dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, zachęcam i możemy pomodlić się. Smutek zamieniasz w radość. Tutaj poniżej. Mocni w duchu. Módlmy się razem.